Wygląda na to, że sen usprawnia metabolizm, ale zbyt długie spanie go spowalnia. Podczas zdrowego ośmiogodzinnego snu spalamy przeciętnie niemal czterysta kalorii. Uatrakcyjnij oglądanie telewizji. Usiądź na piłce gimnastycznej. Spalisz trzy razy więcej kalorii lub niecałego tosta z masłem i dżemem. Przy wybieraniu filmu zdecydujcie się na komedię. Głośny śmiech też jest świetnym treningiem. Z łatwością spalicie poranną kawę z mlekiem, ale bez cukru. Stanie w kolejce właśnie stało się bardziej motywujące. Gratulacje! Pół godziny czekania spaliło równowartość mandarynki. Możesz dbać o sylwetkę nawet podczas pracy. Zawody nie wymagające dużego ruchu, na przykład recepcjoniści, sekretarki, kasjerzy czy kierowcy, mogą spalić osiemset szesnaście kalorii w czasie ośmiogodzinnego dyżuru. Jeśli spędzasz dużo czasu przed komputerem, zaparz sobie zieloną herbatę i zjedz coś pikantnego. W ten sposób pobudzisz swój metabolizm. Zawody wymagające przeciętnej dawki ruchu, na przykład nauczyciele, mechanicy, kucharze, przedstawiciele handlowi, pracownicy służby zdrowia czy choćby narratorzy jasnej strony mogą spalić ponad tysiąc kalorii w ciągu ośmiu godzin. Jeśli ktoś narzeka, że się wiercicie, klikacie długopisem czy machacie nogą, powiedzcie, że staracie się spalić dodatkowe trzysta kalorii dziennie, zamiast siedzieć bez ruchu. Nie, to nie będzie nikogo obchodziło. Zawody wymagające dużej aktywności, na przykład robotnicy na budowie, kelnerzy, stolarze, hydraulicy czy elektrycy odbywają konkretny ośmiogodzinny trening. Spalają ponad tysiąc czterysta kalorii. Poczekajcie, aż zobaczycie, ile spalają strażacy. Savasana, która wygląda jak zwykłe leżenie na podłodze, jest jedną z najtrudniejszych pozycji w jodze. Nie chodzi o samo leżenie, a o całkowity relaks. Nie cieszcie się za bardzo przygotowywaniem pizzy ze wszystkimi możliwymi dodatkami. Spalacie w tym czasie co najwyżej odpowiednik małego banana. Jeśli chcesz mieć płaski brzuch, dodaj do treningu kilka ćwiczeń cardio, żeby spalić tłuszcz. W przeciwnym razie pół godziny brzuszków nie spali nawet garści chipsów. Trening obciążeniowy powoduje mikrouszkodzenia w mięśniach, które potem się regenerują i powiększają. Pół godziny takich ćwiczeń spala trzy ciastka Oreo. W wielu krajach świata popularne jest jedzenie w pozycji kucznej. trzydzieści pięć minut kucania spalą jedną puszkę napoju gazowanego. Światowy rekord ćwiczenia deski wynosi osiem godzin, piętnaście minut i piętnaście sekund. Rekordzista mógł spalić nawet dwa tysiące kalorii, zalecaną dzienną dawkę. Nigdy nie ciągnij wózka ze zakupami za sobą. Możesz nabawić się kontuzji. Zawsze go popychaj. Zapewnisz plecom i ramionom konkretny trening.
Światowy rekord największej grupy ćwiczącej wodny aerobik został ustanowiony w Bangkoku w dwa tysiące dziewiątym. Uczestniczyło w nim dwa tysiące czterdzieści siedem osób na powierzchni dwóch kilometrów kwadratowych. W tai chi najważniejsze jest prawidłowe oddychanie. Chcesz sprawdzić, czy wykonujesz ćwiczenia poprawnie? Jedną rękę połóż na brzuchu, a drugą na klatce piersiowej. Przy oddychaniu powinien rozszerzać się brzuch, a nie klatka piersiowa. Aby spalić pojedynczego M and M'sa, idąc z prędkością sześciu kilometrów na godzinę, musisz przejść odległość równą długości boiska do futbolu. Fitness przy drążku łączy w sobie elementy baletu, jogi i pilatesu. Są to nieobciążające, ale intensywne ćwiczenia, które angażują mięśnie całego ciała. Jedna z teorii mówi, że angielska nazwa pajacyków, Jumping Jacks, wzięła się od generała Johna Blackjacka Pershinga. Nakazywał rekrutom wykonywanie tego ćwiczenia, żeby poprawili kondycję. Inna, że wzięła się od zabawek dla dzieci. Załóż ogród, a pracując w nim spalisz jedną miskę płatków śniadaniowych. Przy okazji przyswoisz dzienną dawkę witaminy D. Światowy rekord w kręceniu hula hop wynosi sto godzin, czyli nieco ponad cztery dni. Szybka matematyka i wiadomo, że rekordzista musiał spalić około trzydziestu sześciu tysięcy kalorii. Jazdę na deskorolce zapoczątkowało chodnikowe surfowanie w latach pięćdziesiątych. Surferzy jeździli na prostokątnych deskach z kółkami. Aerodynamika przyszła później. Froggersy to przysiady w połączeniu z deską. I owszem, spocisz się wykonując to ćwiczenie. Pół godziny takiego treningu spala niecałego batonika. Następnym razem, gdy znajomi poproszą cię o pomoc przy przeprowadzce, nie odmawiaj. Będzie to trwało dłużej niż pół godziny, więc spalisz mnóstwo kalorii. A pewnego dnia możesz pójść do maka. Albo nie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Paul Lynch ustanowił rekord w robieniu pompek na jednym palcu. Od tamtej pory nikt nie zrobił więcej niż sto dwadzieścia cztery. Pływanie jest bardzo wydajnym treningiem, ponieważ mięśnie muszą pokonać opór wody. W pół godziny spalisz naleśnika z syropem klonowym. Prace domowe wymagające sporego wysiłku, na przykład odśnieżanie czy rąbanie drewna, spalają odpowiednik jednego owocu granatu. Chodzenie też się liczy i w dodatku jest dyscypliną olimpijską. Aby chód nie został uznany za bieg, zawodnicy nie mogą tracić kontaktu z podłożem. Noga wykroczna musi być wyprostowana od momentu dotknięcia podłoża do uzyskania przez nią pozycji pionowej. Pół godziny intensywnego aerobiku, jazdy na łyżwach lub rolkach czy umiarkowane wiosłowanie spala odpowiednik jednego hamburgera. Intensywne przysiady spalają dwukrotnie więcej kalorii niż umiarkowane. Znane są również jako król ćwiczeń, ponieważ dzięki nim najszybciej wzrasta masa mięśniowa.
Ludzie mieszkający na wyższych piętrach mają darmową siłownię w swoich własnych blokach. Zamiast jechać windą, przejdź się schodami i spal średnie karmelowe macchiato. Spalanie kalorii po treningu z girią trwa do trzydziestu sześciu godzin, jak w przypadku wielu innych intensywnych ćwiczeń interwałowych. Możesz je wykonywać z dużym pojemnikiem płynu do prania albo wody. Zabawę frisbee wymyślił właściciel piekarni, gdy wraz z przyjaciółmi rzucali do siebie formy do pieczenia. Blachy miały wygrawerowany napis Ciasta Frisbeego. Światowy rekord w wykonywaniu największej liczby krokodylków ustanowił Lee Ryan w dwa tysiące piętnastym. W dwadzieścia cztery godziny zrobił ich aż dziesięć tysięcy sto dziesięć. To jeden krokodylek co dziewięć sekund. Nieźle. Możesz też biec w miejscu, podrywając jak najwyżej kolana, żeby spalić tyle samo w pół godziny. Gra w koszykówkę, hokej, siatkówka plażowa czy sztuki walki, na przykład judo, karate czy kickboxing umożliwiają to samo. Możesz sobie wybrać. Paddy Doyle ustanowił rekord w półmaratonie przełajowym w dwa tysiące piętnastym roku. Przebiegł go w trzy godziny i dziesięć minut z trzydziestosześciokilogramowym plecakiem. Tyle mniej więcej waży przeciętna toaleta. Jazda na rowerze. Jedną trzecią swoich codziennych tras Holendrzy pokonują na rowerach. Siedmiu na ośmiu dorosłych posiada ten jednoślad. Ilość spalonych kalorii zależy od prędkości jazdy. dwadzieścia jeden kilometrów na godzinę to jeden kawałek pizzy z pepperoni. dwadzieścia cztery kilometry na godzinę to jedna średnia porcja frytek. dwadzieścia siedem kilometrów na godzinę to dwa kawałki brownie i pół godziny pracy strażaka. trzydzieści dwa kilometry na godzinę to kanapka z kiełbasą, jajkiem i żółtym serem. To samo dotyczy biegania. Co ciekawe, nawet najbardziej intensywne ćwiczenia z trudem dadzą radę spalić popularne śmieciowe jedzenie. Półtora kilometra w jedenaście minut to jeden kawałek pizzy. Półtora kilometra w dziewięć minut to jedno większe burrito. Półtora kilometra w osiem minut to jedna bułeczka cynamonowa. Półtora kilometra w siedem minut to dwa pączki z lukrem. Półtora kilometra w sześć minut to trzy ciastka z nadzieniem. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, polubcie ten filmik i podzielcie się nim ze znajomymi. Tutaj macie propozycje następnych, które też wam się spodobają. Klikajcie i oglądajcie. Pozostańcie po jasnej stronie życia.